<laughs> Okej. Idź pan w pi... Um, Okej, mamy flaszki. Mamy kadzidło do użycia. Co może pójść nie tak? Uwaga, robimy hunta. Ale sraka, ja pierdzielę. A! Zjadłam cię, kuźwa. Eo! Okej. I dobra, dobra, to nie jest Revenant. I Hantu chyba też nie. A! Wejdź tu. A, ty kuźwa, zastrzela! Przecież rozwaliłam to łamane kadzidło, ty! Nie rozumiem, przecież się schowałam, fotel miał działać. Ale chociaż zgadłam z tymi drzwiami, bo się zesrał. Dobra.
Do widzenia!